Czy też masz wrażenie, że wczoraj zamiast debaty prezydenckiej dostaliśmy czterogodzinny telezakup pierdół? Program reklamowy, w którym 13 kandydatów sprzedawało nam hasła tak puste, że echo wracało, zanim padły następne, jeszcze bardziej puste hasła. Jedni wołali o bezpieczeństwo, drudzy o nadzieję, wszyscy <laughs> o głosy. Ani słowa o tym, jak ratować szpitale, ilu lekarzy brakuje na prowincji, skąd wziąć pieniądze na podwyżki nauczycieli. Zamiast konkretów przerzucanie się kawalerką Nawrockiego i kopertą Trzaskowskiego. Naliczyłem 17 powrotów do afery mieszkaniowej. Zero, podkreślam, zero propozycji budżetowych. Zero. Zero. Witaj w stanie faktycznym. Już w pierwszych 10 minutach stoper prowadzących przegrał z ambicjami gości. Mikrofony gasły, gdy kandydat wciąż kończył wstęp. Dorota Wysocka-Schnepf próbowała utrzymać tempo, ale Krzysztof Stanowski nazwał ją arcykapłanką propagandy i wyszedł z własnym show, na X-ie i w innych miejscach. Publiczność online ochrzciła widowisko hashtagiem debata bez debaty. W ciągu nocy wbił się do pierwszej trójki trendów na X-ie, a ponad 80% wpisów miało wydźwięk negatywny bez względu na to, kogo tworzący te wpisy popierają. I tutaj proszę cię po raz pierwszy o uwagę. Jeśli masz dość tego politycznego kabaretu i chcesz, żeby ktoś rozliczał kandydatów z każdego pustego słowa, wesprzyj teraz nasz kanał. Szczegóły znajdziesz pod filmem. Każda wpłata to kolejny materiał, którego nie zobaczysz w wielkich mediach robiących ludziom wodę z mózgu. A teraz wracamy do żena debaty. Otóż formuła była ustawiona na maksymalną polaryzację. No nic w tym nowego. Dwie tury pytań, po trzy z każdej dziedziny plus 90-sekundowe wolne wypowiedzi. Efekt? Wyścig na slogany. Słowo bezpieczeństwo padło 29 razy, reprywatyzacja 22, a NFZ ani razu, ani razu. To mogą się wydawać małe wartości, trochę matematyki. Każdy kandydat miał realnie około 6 minut netto w całej debacie. 13 osób razy 6 minut to jest 78 minut. Te 6 minut to około 750 słów. Stąd 41 użyć jednego rzeczownika to już 5,5% wszystkich słów kandydata, który o tym mówił najczęściej, a większość wystąpień to 60-sekundowe monologi, więc słowa klucze nie powtarzają się lawinowo jak w jakimś talk show. Tak to właśnie wygląda.
Nie było prawdziwych ripost, bo nie przewidziano dogrywek, bo niby do czego te dogrywki miałyby się odbywać? Do taniego cyrku dla naprawdę intelektualnie ubogich? Pytanie do rywala? Jedno i to właściwie tak jakby odczytane z kartki. To jak rozmowa o diecie w fast foodzie. Wszyscy udają, że jest zdrowo, a ty kończysz, no niech będzie, że z niestrawnością. Kandydaci Rafał Trzaskowski i Karol Nawrocki okładali się aferą gdańskiej kawalerki, jak w jakimś studenckim kabarecie żenady. Hołownia krzyczał, że Nawrocki jest kłamcą. Nawrocki straszył fake newsami. Magdalena Biejat przywiozła do studia tramwajową metaforę taniego transportu, a Sławomir Mentzen, a zresztą w dupie mam Mentzena. Joanna Senyszyn walczyła o głosy lewicy, ale utonęła w krzykach. Widzowie liczyli memy, bo liczyć programów nie mieli po co, bo nie było ich w tej żena debacie. 30 minut po zakończeniu tej porażki czaty puchły od słów żenada, ustawka i cyrk. Przepraszam, ale bardzo lubię słowo żenada w odniesieniu do polityki. Nasze ekspertki z kolei w programie na żywo tuż po debacie, czyli profesora Mieńkowska-Norkiene i profesora Kasińska, no de facto mówiły wprost. Nic się nie zmieniło, nikt nie zdobył nowych wyborców, każdy mówił do swojego twardego elektoratu. A teraz uwaga. Tu następuje mocne uderzenie. Najnowszy sondaż Flash Ipsos pokazuje, że 72% oglądających po debacie stwierdziło, iż jeszcze bardziej nie wie, na kogo głosować. Można sprawdzić w necie. Ten sondaż i inne już teraz są dostępne. To dowód ostateczny. Tej gry nie da się wygrać, bo to nie jest gra o rozwiązania, tylko o to, kto głośniej wydrze mordę, kto komu dowali i kto kogo bardziej obrazi. Przedszkole i cyrk w jednym, a klientami jesteśmy my, czyli w połowie ludzie obłąkani nienawiścią do jednych polityków i wierno poddańczą miłością do drugich. Naprawdę skok do pustego basenu wydaje się już lepszym rozwiązaniem niż poświęcanie czasu takiemu rakowi pod nazwą debaty polityków w Polsce, jeśli jakaś się jeszcze odbędzie, a pewnie się odbędzie przed drugą turą, jednak sprawdzę. I znowu chwila prawdy. Jeśli ten materiał daje ci więcej niż 4 godziny telewizji wczoraj, wesprzyj nas choćby symboliczną kwotą. Twoja wpłata to sygnał, że warto demaskować polityczne kuglarstwo, zamiast powtarzać propagandę wielkich mediów albo tego lub innego sztabu, tych lub innych polityków. Już teraz dziękuję Ci za to wsparcie, szczegóły znajdziesz pod tym filmem.
Dlaczego nikt nie mógł tego cyrku wygrać? Po pierwsze, absolutny brak równowagi czasu antenowego. Liderzy zabierali głos po 25 razy, kandydaci z 1% poparcia usiłowali przekrzyczeć tłum, a minuty uciekały. Po drugie, tematów było mniej niż haseł. Zagrano reprywatyzacją, lękiem przed migrantami, cudzym mieszkaniem, idealne paliwo do memów. Zero paliwa do decyzji przy urnie. Po trzecie, prowadzący z trzech stacji próbowali zadowolić wszystkich, więc zadowolili tylko zegarki, które się z nimi zgadzały, no bo zajmowali się wskazywaniem godziny. Każda presja na konkretną odpowiedź kończyła się dźwiękiem sygnalizującym czas i chaosem, który można podsumować tym, że no, prowadząca nie wytrzymała ciśnienia trochę w pewnych sytuacjach. Hołownia natomiast użył dobrego komentarza do tej kretyńskiej ustawki i trafił moim zdaniem w sedno, że debata była przepotwornie długa. Ale długość nie równa się treści. 4 godziny spotu, w którym najważniejszy moment to wręczenie koperty z bliżej nieokreśloną zawartością. I teraz, o Jezu, teraz zidiociała połowa Polan podnieca się tym, co to w tej kopercie jest. Może cegła z napisem weź się. Zamiast wizji polityki zdrowotnej pantomima, zamiast planu na mieszkalnictwo pojedynki na wspomniane już dzisiaj kawalerki. Przepraszam, okurzyć można. Teraz pytanie do ciebie, widzu. Zgadzasz się, że w ciągu 60 sekund nie da się logicznie powiedzieć, co zrobić z twoją pensją, podatkami i bezpieczeństwem twoich dzieci? Daj znać w komentarzu. Chciałbym zobaczyć, ilu z nas może w tej sytuacji powiedzieć im dość. A teraz podsumujmy. Wczorajsze syficzne piekło pod nazwą debaty prezydenckiej pokazało, że polska scena wyborcza utknęła w takim modelu, w którym krzyk zastępuje strategię, a my wyborcy jesteśmy sprowadzeni do roli widowni czekającej na kolejny skandal. Nikt nie wygrał, bo nie było czego wygrać. Już sam regulamin zabijał dialog, scenografia zabijała treść, a ego kandydatów zabiło resztki cierpliwości części, i to chyba dużej, publiczności. Dlatego powtarzam, nie daj się nabrać na telewizyjną atrakcję w opakowaniu debaty. Weryfikuj, czytaj, wspieraj niezależne źródła i pamiętaj, tu zawsze dostaniesz nieokrągłe słowa, bezlitosne fakty i nie będziemy sprzyjać żadnym politykom, bo nie od tego jesteśmy. To był stan faktyczny. Dziękuję i do zobaczenia.